Witajcie, jestem ilidans01 i zapraszam Was do materiału poświęconego grze Paladins. Tematem dzisiejszego filmiku będą wszystkie przedmioty ulepszające podczas meczu w grze. Zapraszam serdecznie. Na początku pragnę Was zaprosić na serwer Discord Paladins Polska, prowadzony przez moją osobę i Epikx'aPlay, gdzie możecie pogadać na temat gry Paladins i nie tylko. Nie zapomnijcie, że jeśli materiał był pomocny lub Wam się spodobał, to zapraszam do zostawienia łapki w górę, a jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem na kanale. Więc bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do materiału. Podczas rozgrywki w grze mamy tak zwane przedmioty, które ulepszają na czas meczu naszego czempiona. Aby ulepszyć postać, musimy zbierać kredyty. Na początku każdego meczu mamy ich 450. Jeden kredyt jest naliczony co sekundę w trybie oblężenia, a 5 kredytów w trybie deathmatch. Tanki dostają 100% więcej kredytów, stojąc blisko celu, healerzy o 100% więcej za leczenie, flankerzy o 30% więcej za zabójstwa, a napastnicy o 100% więcej za zadawanie obrażeń. Kredyty otrzymujemy też za 4 kredyty na 2 sekundy stojąc na punkcie, 6 kredytów, jeśli wróg blokuje przejmowanie, 2 kredyty na sekundę za pchanie wagonu. Za zdobycie punktu otrzymujemy 300 kredytów. Zdobywanie kredytów za zabójstwo jest zależne od serii zabójstw, jaką posiadał przeciwnik. Za zabicie przeciwnika otrzymujemy 30 kredytów, dodając do tego 10, mnożąc serię przeciwnika. Na przykład Sky miała piątą serię zabójstw, więc 30 plus 10 razy 5 uzyskujemy wynik 80 kredytów. Za eliminację asystę przeciwnika jest już tylko 30 kredytów. Dodając 5, mnożąc serię przeciwnika, na przykład mieliśmy asystę na Raumie, który posiadał 10. serię zabójstw, więc 30 plus 5 razy 10 uzyskujemy 80 kredytów. 20 kredytów otrzymamy też za każde zadane 6000 obrażeń, za każdorazowe wyleczenie 6000 punktów zdrowia, pamiętając, że samo leczenie się nie liczy, za przyjęcie 6000 obrażeń, blokując 6000 obrażeń tarczami, tarczami ruchomymi, jak i te generowane z kart. Jeśli już wiemy, jak działa zdobywanie kredytów, pora wniknąć w szczegóły, co oferują nam przedmioty dostępne do zakupu podczas meczu pod klawiszem I. Wiele będzie też zależeć, jaki talent wybierzemy dla czempiona i jakim zestawem kart się posługujemy. Przedmioty są podzielone na 4 kategorie: obrona, użyteczność, leczenie oraz atak.
W obronie są ulepszenia takie jak Iluminacja. Zwiększa zasięg wykrywania zamaskowanych i niewidzialnych celów, kolejno o 15, 30 i 45 jednostek. Kosztują one kolejno 150, 300 i 450 kredytów. Czepioni, którzy są podatni na ten przedmiot, to niewidzialność Sky, Miraż i wycofanie Szalina, podróż w cieniu Seris oraz kamuflaż, czyli niewidzialność Strixa. Przedmiot jest idealny zwłaszcza przeciw upierdliwej Sky, która mocno drażni sojuszników po plecach i szybko ucieka, lub flankera, który poluje na Strixa lub Seris. Odporność. Skraca czas trwania kontroli tłumu i spowolnienia kolejno o 20, 40 i 60%, kosztując kolejno 200, 400 i 600 kredytów. Przedmiot ten skraca czasy ultimate'ów Mif i Pipa nawet do 2 sekund, a ultimate Atlasa do 1 sekundy. Skraca czasy też odporności na wszelakie odrzucenia, spowolnienia, unieruchomienia, oślepienia granatem błyskowym, okaleczenia i polimorfię. Czempionami, którzy są podatni na ten przedmiot, to odrzut i wybuchowy strzał z talentem Megatona Cassie, zrządliwa bomba i makówka Bomb Kinga, ogłuszenie i ultimate Maldamby, ultimate Moji i Pipa, odrzucenie Drogoza, ultimate Strixa, paraliżujący rzut Groovera, jeśli posiada talent Głębokie Korzenie, okaleczające strzały Szalina, wszelakie odepchnięcia Ash, pole strażnika i fala sejsmiczna Inary, śnieżyca Eevee, tchnienie pustki Jenosa, okaleczenia koktajlem Mołotowa z talentem Płoń Potworze Tajry, uderzenia pięścią Androxusa, hiperpromień Torwolda, złośliwość Zina, wszelakie chwyty Kana, szarża połączona z kartą Niepowstrzymana Siła Fernando, ultimate i ogłuszenia Łuny Ajo, szarżę i ultimate Trauma, chwyt kotwicą oraz obrót skorupy Makoa, szybki atak i ultimate Talusa, miny z talentem Pułapka Wilwan, odrzut na ultimate i wybuchające ciężkie ostrze przy talencie Furia Tigrona Tiberiusza, ultimate Harpun z talentem Kolec Otchłani Dredge'a, ultimate Seris, plucie ogniem i salwę z talentem Zapłon Drogoza, pokonania i uchwyt dowódcy Kana. Pancerz. Redukuje obrażenia spowodowane atakami obszarowymi kolejno o 7, 14 i 21%, kosztując kolejno 300, 600 i 900 kredytów. Podatne pod ten przedmiot są wszelakie eksplozje i umiejętności o działaniu obszarowym, granaty Wiktora i Tajry, Ultimate Tyberiusza, bomby Bomb Kinga, rakiety Drogoza i Rukusa, kiełki i nasiona Willow, bomby Dredge'a, Ultimate Androxusa, działo wybuchowe i wybuch kinetyczny Ash, Ultimate Barika, wyskok Baka, Ultimate Groka, Ultimate Sky, Mołotow Tajry i eksplozję dronów Vivan.
Schronienie. Redukuje obrażenia spowodowane atakami bezpośrednimi kolejno o 7, 14 i 21%, kosztując kolejno 300, 600 i 900 kredytów. Przedmiot ten redukuje obrażenia zadawane prosto w nas. Bezpośrednie trafienie wszelakich pocisków niestety nie redukuje eksplozji bezpośrednio na nas, takich jak lepkich bomb, trafienie bombami czy rakietami. Kolejną kategorią jest użyteczność. Zwinność. Zwiększa szybkość ruchu czempiona kolejno o 7, 14 i 21%, kosztując kolejno 150, 300 i 450 kredytów. Przedmiot przydatny flankom i czempionom, którzy mają problemy z ucieczką, np. Tyra czy Bomb King, przy którym prędkość poruszania się podczas Ultimate wzrasta. Woltyżerka. Zwiększa prędkość jazdy konnej kolejno o 15, 30 i 45%, kosztując kolejno 200, 400 i 600 kredytów. Idealna dla snajpera albo barika, który musi się dostać szybko na punkt. Wzmacniacz morale. Zwiększa szybkość ładowania twojej arcyzdolności kolejno o 10, 20 i 30%, kosztując kolejno 250, 500 i 750 kredytów. Przydatne przy czempionach posiadających najefektywniejszy ultimate, jak na przykład Viktor, Seris, Mif, Jenos czy Bomb King. Chronos. Skraca czas odnowienia wszystkich zdolności kolejno o 10, 20 i 30%, kosztując kolejno 300, 600 i 900 kredytów. Przydatny zwłaszcza supportom, a zwłaszcza healerom, przykładowo Mal'Damba, Furia czy Seris. Następną kategorią jest leczenie. Odnowa podnosi liczbę punktów zdrowia przywracanych przez sojuszników kolejno o 5, 10 i 15%, kosztując kolejno 150, 300 i 450 kredytów. Dzięki temu przedmiotowi healerzy mogą cię leczyć z większą wydajnością. Przedmiot jest przydatny tankom, którzy potrzebują większej ilości punktów zdrowia otrzymywanych poprzez leczenie przez healerów. Nie działa to na samoleczeniu poza Ying, której hologramy są traktowane jako oddzielny gracz, przez co można je przyciągać i spowalniać, mogąc leczyć Ying z tym przedmiotem wydajniej. W przypadku Barika i jego leczących wieżyczek ten przedmiot już nie działa. Weteran. Przywraca kolejno 5, 10 i 15% zdrowia na każdą sekundę poza walką, kosztując kolejno 150, 300 i 450 kredytów. Przedmiot ten leczy szybciej, gdy jesteś poza walką. Lecznicze zabójstwo. Zabójstwo lub eliminacja asysta przywraca kolejno 300, 600 lub 900 punktów zdrowia, kosztując kolejno 200, 400 i 600 kredytów. Przydatny zwłaszcza flankerom, którzy wykonują ogromną ilość zabójstw, jak Zin czy Moji.
Wydarcie życia. Strzały z twojej broni dają kolejno plus 10, plus 20 i plus 30 do kradzieży życia, kosztując kolejno 200, 400 i 600 kredytów. Przedmiot przydatny dla tanków, którzy najmniej zabijają, oraz Moji, która dość często musi atakować z zaskoczenia. Ostatnią kategorią jest atak. Buldożer. Strzały zadają kolejno 20, 40 i 60% instalacjom, chowańcom i iluzjom, kosztując kolejno 150, 300, 450 kredytów. Przedmiot ten umożliwia niszczenie tworów wytwarzanych przez czempionów, wieżyczki i Ultimate Barika, wszelakie bomby poza zrzędliwą Bomb Kinga, totem Groka, smok Imoni, przeklęty i znienawidzony pies Ajo, ściany i totem Inary, miny Kinesy, miny i drony Vivian, iluzje Ying. Niszczyciel. Zwiększa obrażenia tarczą zadawanych przez twoją broń kolejno 20, 40 i 60%, kosztując kolejno 250, 500 i 750 kredytów. Ten przedmiot umożliwia niszczyć tarcze tanków ze zwiększoną skutecznością. Jest w stanie niszczyć tarcze Ash, Barika, Fernando, Kana, Makoa, Vivian, Rukusa i Torwolda. Zwinne dłonie. Zwiększa szybkość przeładowania kolejno o 20, 40 i 60%, kosztując kolejno 250, 500 i 750 kredytów. Idealny do postaci szybkostrzelnych, jak Wiktor albo Drogos. Jak jeszcze była karta do Maldamby, niech spoczywa w pokoju Gniazdo Węża, zwiększająca szybkość przeładowania to połączone ze zwinnymi dłońmi powodowała nie jeden zamęt, spamując wężami i stunując przeciwników, więc healer robił się istny flank. Przyznam szczerze, właśnie tak grałem. Polecam. Tylko szkoda, że karta została usunięta z ostatnią aktualizacją. Please, wróć. Kauteryzacja. Strzały z twojej broni redukują efekt leczenia kolejno o 25, 50 i 75% przez 1,5 sekundy. Kosztuje kolejno 300, 600 i 900 kredytów. Przedmiot działa tak samo na leczonych, jak i samoleczących się czempionów. Idealny, jeśli jest healer w drużynie przeciwnika lub postać, która się samoczynnie leczy. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej na temat przedmiotów podczas rozgrywki w Paladins, to zapraszam Was do filmu Epikx'aPlay, który stworzył materiał na temat użyteczności przedmiotów w poszczególnych klasach postaci. Pamiętajcie, aby dołączyć do serwera Discord Paladins Polska, zostawieniu subskrypcji, jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, oraz zostawieniu łapki w górę. Dziękuję za oglądanie, za mikrofonem był ilidans01, do zobaczenia!